Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na czytanie, w którym przyjrzę się temu, jakie są jego, jej lęki, obawy w związku z tym, co jest między Wami, w związku z Waszą relacją. Także wybierajcie kamień, który Was przyciąga intuicyjnie, bez zastanawiania się i zaczynamy. Zapraszam. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 1. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Waszej sytuacji i resztę zostawcie. A jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to pozostawiam maila pod tym filmem. I przechodząc już do Was, drogie jedynki, no tutaj czego ta osoba się boi? Będę tu zwracała się głównie do pań, bo tak będzie mi wygodniej, także mam nadzieję, że panowie zrozumieją. Przede wszystkim, słuchajcie, tutaj macie do czynienia z kimś, kto, krótko mówiąc, boi się tego nowego początku. Więc prawdopodobnie albo jest to świeża relacja, albo no jest to ta z rodzaju tych skomplikowanych. Być może tutaj są jeszcze jakieś trzecie osoby, niedokończone sprawy, tak? I macie do czynienia z kimś, kto boi się, że nie podoła po prostu, tak? Że tak jakby, no tutaj jest taki strach przed tym wzięciem odpowiedzialności trochę za swoje życie. To nie znaczy, że z tą osobą jest coś nie tak, ale wy tu jesteście w takiej energii królowej pucharów, tak? Kobiety intuicyjnej, tak? Kobiety pełnej wrażliwości, empatii. Ja tu odczuwam taką energię, tak jakby ta osoba nigdy wcześniej nie spotkała się z kimś takim jak wy. Odbiegacie od standardów. I ta relacja między wami odbiega od standardów. Od standardów, które ta osoba kiedykolwiek znała, tak? Więc on sobie zdaje sprawę, że musi tutaj poskromić tak jakby te swoje własne cienie, w cudzysłowie, i przejąć kontrolę nad swoim życiem. Być może coś tutaj zakończyć, bo w niektórych przypadkach może być taka sytuacja, że macie do czynienia z kimś, kto ma rodzinę albo ma stałą partnerkę, tak, czy stałego partnera. Więc jest tu ten, mimo wszystko, ten lęk, tak? I chyba to jest takim głównym powodem jakichś takich problemów między wami.
Ta osoba boi się, że nie będzie w stanie spełnić jakichś waszych oczekiwań, tak? Bo tutaj wizja przyszłości dla niego była jasna, oczywista. Wszystko było poukładane, zaplanowane daleko w przód, że tak powiem. I tak jakby tu pojawiłyście się wy i zburzyłyście ten porządek. Ta osoba próbowała walczyć, próbowała tutaj kontrolować sytuację, próbowała się wycofać prawdopodobnie, tak? Ale wydaje mi się, że no, możecie mieć do czynienia, słuchajcie, tu w tym przypadku z bliźniaczym płomieniem, oczywiście no nie wszyscy, ale jest tu jakaś relacja głęboka, duchowa. Być może to jest wasza bratnia dusza. Dlatego tak jakby, mimo że ta osoba starała się i być może nadal stara się tutaj wziąć to wszystko na logikę, na zdrowy rozsądek, to raczej nie będzie w stanie długo walczyć z tym, co jest między wami. A jak będzie starała się walczyć, to poniesie klęskę, tak? Tutaj też prawdopodobnie macie do czynienia z kimś, kto może mieć jakiś taki kompleks niższości, co również będzie tak jakby odbijało się na działaniach, na tej waszej relacji. No bo mówię, ta osoba no tutaj nie czuła czegoś takiego do tej pory. Takiego połączenia na tym głębokim poziomie. Tu nie chodzi tylko o fizyczność, tak? O to, że bardzo dobrze się rozumiecie, ale tu chodzi właśnie o ten aspekt duchowy tej relacji i mam wrażenie, że to w jakiś sposób przeraża tą osobę, że też wy widzicie więcej niż inni, bo widzicie sercem.
Więc tutaj też możecie mieć do czynienia z kimś, z racji tego, że ta osoba ma poczucie, że tu no nie spełni Waszych oczekiwań, ma poczucie, że być może jest, że tak jakby nie zasługuje na Was, to może też tak jakby odpalać się, że odpalają się w niej jakieś mechanizmy obronne, tak? On czy ona może reagować tutaj właśnie albo jakąś taką ucieczką, albo reagować zazdrością i próbą kontroli Was i kontroli tej relacji. Zagmatwane to wszystko, ale tak jak powiedziałam na początku, przede wszystkim strach przed czymś nowym, tak? Przed wzięciem, tak jakby przed być może taką odpowiedzialnością, być może to Wy tutaj, mówię do kobiet, które mają dziecko już, tak? Więc tutaj może być też taki lęk przed tym, czy podołam, tak? Czy będę tym silnym mężczyzną, który da oparcie Wam, tak? No, to tyle chyba, słuchajcie. Także dajcie znać w komentarzu, jak to z Wami rezonuje. Jestem bardzo ciekawa. No, słyszymy się w kolejnym czytaniu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i trzymajcie się, pa pa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 2. Pamiętajcie, energia jest ogólna, także bierzcie to, co pasuje do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. A jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to pozostawiam maila pod tym filmem. I przechodząc już do tego, czego boi się osoba, o której myślisz. Jakie tutaj ma lęki w związku z tym, co jest między Wami, w związku z Waszą relacją. I tu mogłabym powiedzieć krótko. Boi się tego, że nie uwierzysz w to, że niemożliwe może stać się możliwym, tak? <laughs> Tak jakby, że pokonają Was właśnie te, tak jakby tutaj jesteście przedstawieni, jakbyście to Wy byli pełni lęków, pełni obaw, tak? Jakbyście gdzieś tam pisali te czarne scenariusze i tracili wiarę, że coś się może Wam udać, tak? Umniejszali sobie non-stop w swojej głowie, tak? Być może sami gdzieś tam siebie sabotujecie.
I tak jakby tutaj być może mówię do osób, które są dosyć takie analityczne, tak? To nie znaczy, że nie posiadacie intuicji, bo posiadacie, tak? Ale być może macie tendencję do tego nadmiernego myślenia i to Was gubi. I to Was gubi, tak? Że tu tak jakby ta osoba boi się, że tak jakby nie odzyskacie, nie przejmiecie tej kontroli nad własnym życiem, żeby być może pozostawić coś za sobą, coś, co Wam nie służy, by pójść w coś nowego. Może tutaj mówię do osób, które tkwią w jakichś toksycznych relacjach albo dziwnych układach, tak? Albo cały czas żyją przeszłością. I ta osoba boi się, że tutaj cały czas będziecie do tego wracali. Do tych wspomnień, tak? Albo no po prostu nie będziecie potrafili podjąć decyzji i być może wyjść z tej strefy komfortu, by pokierować się tym, co czujecie w głębi serca. Bo tak jakbym mówiła do osób, które, no mówię, umniejszają sobie, nie wierzą, że tak jakbyście nie wierzyli, że macie ogromną moc w sobie, że macie wszelkie narzędzia, by zrealizować swoje cele, spełnić swoje marzenia. Ale tutaj musicie tak jakby uwierzyć, że zasługujecie na to, że zasługujecie na wszystko, co najlepsze. Być może tutaj za bardzo skupiliście się na tej materii albo skupiliście się na takim dbaniu o wszystkich innych, tak? Zapominając o własnych potrzebach, o tym, że wy też zasługujecie na to, żeby być szczęśliwym czy szczęśliwą, tak? Ale do tego czasami trzeba odwagi, by ruszyć w nowym kierunku. I to analizowanie za i przeciw, no nie zawsze nam pomaga. Szczególnie jeżeli chodzi o miłość, tak? Co tutaj jeszcze mogę Wam powiedzieć? Tak jakby ta osoba bała się, że pozostaniecie w takim uśpieniu, tak?
A być może doszło między Wami do czegoś, do jakiejś kłótni albo do czegoś takiego, no że nawzajem siebie skrzywdziliście, tak? I ta osoba boi się, że cały czas będziecie wypominać to, co było. Być może nie potraficie wybaczyć. I tak jak powiedziałam, zamknąć jedne drzwi i pójść w kierunku spełnienia, szczęścia. Odrzucić to, co Was krzywdzi, to, co Wam nie służy. Odrzucić osoby, które być może są w Waszym otoczeniu toksyczne, tak? Tak to wygląda, słuchajcie. A być może tutaj, jeżeli jesteście w jakiejś takiej relacji, no to również możecie mieć do czynienia z kimś, kto boi się, że po prostu odejdziecie z racji tego, że wybierzecie taką łatwiejszą drogę. Bo może tutaj jest to relacja z tych no, skomplikowanych, trudnych, tak? I tak, no nie wiem, dajcie znać w komentarzu, jak to z Wami rezonuje. Jestem bardzo ciekawa, także to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Słyszymy się w kolejnym czytaniu i trzymajcie się ciepło. Pa, pa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 3. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Waszej sytuacji, a resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to pozostawiam maila pod tym filmem. I przechodząc już do tego, co ja tutaj widzę, trójki, jakie są lęki, obawy, tak, Waszej osoby, jeżeli chodzi o tą relację, która jest między Wami. Nie wiem, mam wrażenie, że tutaj albo nie macie w tej chwili kontaktu z tą osobą, albo jest to taka relacja typu pojawia się i znika. Być może doszło między Wami do jakiegoś konfliktu. No bo mamy tutaj tą kartę, tak? Która pokazuje, że Że może nawet doszło między Wami do jakiegoś oszustwa, tak? Ktoś kogoś okłamał, albo ktoś po prostu gdzieś, no, nie przedstawił sytuacji <clears throat> w taki sposób, jak powinien, jak powinna, tak? Wiecie co? Okej. Powiem Wam, co ja tutaj odczuwam. Odczuwam trochę taką energię, jakbyście w ogóle mieli, czy tam miały do czynienia z kimś, kto tak naprawdę nie wie, czego chce. Nie wie, czy chce być w relacji, czy chce się angażować, tak? No nie wie, po prostu tutaj ta relacja mogła być naprawdę bardzo chaotyczna pomiędzy Wami. Pełna różnych, niejednokrotnie tych trudnych emocji, tak? Pełna pasji, namiętności, ale tak jakbyście Wy nie wiedziały, nie wiedzieli, na czym stoicie. I ta osoba chyba sama trochę się pogubiła. Tak jakby no naprawdę dziwna, dziwna energia, <laughs> dziwny człowiek. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, tak? Ale no, może tak, no przede wszystkim tu ktoś się boi tego, że być może jak wróci, albo po prostu tak, że tu cały czas będzie panował między Wami taki chaos, tak, że Wy się nie dogadacie, że tutaj nie dojdzie do porozumienia, ale raczej odczuwam, że to nie chodzi o Was, tak, tylko że ta osoba ma pewną wizję. No chyba że to Wy macie wizję, więc sobie zamieńcie, tak? I tak jakby wszystko musi być po jej, po jego myśli. Więc ciężko w takiej sytuacji dojść do porozumienia, tak? Znaleźć ten wspólny środek, gdzie oboje byście byli zadowoleni. Tak jakby tutaj nie było miejsca na jakąś taką zdrową, że tak powiem, dyskusję. Konstruktywną, tak?
Być może macie do czynienia z kimś, kto ma jakiś nałóg, tak? I tutaj też jest problemem, że i wtedy bym powiedziała, że ta osoba boi się, że po prostu nie uda się jej czy jemu pokonać tego, co jest silniejsze. Tak jakby ktoś tutaj no raczej nie czuje, że to jesteście wy, tak? Bardziej czuje, że ta osoba jest właśnie w takiej klatce mentalnej i nie potrafi dostrzec tego, co jest najważniejsze. Nie potrafi też tak jakby wejść w wasze buty, żeby zmienić perspektywę i spojrzeć na pewne rzeczy inaczej, na tą waszą relację z innej strony. I dlatego może dochodzić do różnego rodzaju konfliktów. I dlatego być może ta osoba, no mówię, pojawia się i znika, bo nie wie, czego chce, tak? Bo z jednej strony bardzo tak jakby wy przyciągacie tą swoją energią, swoim takim wdziękiem, przyciągacie tę osobę do siebie, tak? Ale to powoduje również znowu ten lęk i obawy, tak jakby to potęguje to w tej osobie. Bo z jednej strony tutaj ta osoba chciałaby czerpać tą energię od Was, tak? Bo tutaj mam wrażenie, że lgnie jak ćma do światła. Ale z drugiej strony jest ta cecha w Was, tak? No, którą no tutaj nie określę tego jednoznacznie. Ale ta cecha w Was tę osobę przeraża, bo chciałaby, czy chciałby Was poskromić, ale nie może. <laughs> Nie wiem, mam nadzieję, że Wy to rozumiecie, ale ja to tak odczuwam. Być może jest to zderzenie dwóch bardzo silnych osobowości. I stąd ten problem. Stąd ta taka huśtawka. Chociaż silnych, no. On czy ona może być, ta osoba może być silna, tak? Gdzieś tam tak jakby pokazuje to na zewnątrz, ale w głębi serca ja tutaj widzę takie niskie poczucie własnej wartości.
No nie wiem, jestem ciekawa właśnie tutaj, jak ta grupa z Wami rezonuje, czy faktycznie jesteście no, w takiej dziwnej relacji. Bo tu naprawdę taka specyficzna energia się pokazała. Także czekam na Wasze komentarze, słuchajcie. No to tyle, co mogę Wam powiedzieć. Jeżeli chodzi właśnie tutaj o obawy, o lęki, no mogą być niezrozumiałe dla Was, ale tak to się przedstawia. Ta osoba tak do końca sama siebie chyba jeszcze nie rozumie i dlatego tak to wygląda. Być może to ktoś dla Was, ale potrzeba tutaj czasu, a być może po prostu jest to osoba, która ma dać Wam lekcję. To już ocencie sami. No, to tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.